Ujawnienie taśm wywołało w Polsce prawdziwą burzę, której skutki odczuwalne są na wszystkich szczeblach polityki. Fragmenty nagrań pokazują sytuacje, w których premier Tusk miał wypowiadać się w sposób, który, według Hołowni, mógł wprowadzać opinię publiczną w błąd. Marszałek Sejmu nie kryje swojego oburzenia i w ostrych słowach zarzuca premierowi celową manipulację, twierdząc, że działania te podważają fundamenty zaufania społecznego wobec rządu i koalicji. W czasie konferencji prasowej Hołownia mówił, że nie może dłużej milczeć, ponieważ społeczeństwo zasługuje na prawdę. Jego wypowiedź wywołała natychmiastową reakcję wśród polityków opozycji, którzy od dawna sygnalizowali problemy w komunikacji i działaniu koalicji rządzącej. Wielu komentatorów politycznych wprost wskazuje, że ujawnienie taśm może mieć poważne konsekwencje dla wizerunku premiera oraz całej Platformy Obywatelskiej. Nagrania dotarły także do mediów międzynarodowych, które zwracają uwagę na skalę kryzysu w Polsce. W Brukseli pojawiły się pytania o stabilność polskiego rządu, a unijni politycy wyrażali zaniepokojenie sytuacją, w której liderzy państwa wchodzą w otwarte konflikty, a fragmenty ich prywatnych rozmów stają się publiczne. W komentarzach zaznaczano, że tego rodzaju ujawnienia mogą nie tylko osłabić pozycję premiera w kraju, ale również w relacjach międzynarodowych. W Sejmie atmosfera stawała się coraz bardziej napięta. Posłowie Platformy Obywatelskiej, którzy do tej pory zachowywali lojalność wobec Tuska, zaczęli publicznie zadawać pytania o konsekwencje ujawnionych rozmów. Wśród parlamentarzystów krążyły nieoficjalne oceny, że jeśli zarzuty Hołowni są prawdziwe, to może to oznaczać poważny kryzys w rządzie, którego skutki trudno przewidzieć. Hołownia natomiast konsekwentnie podkreślał, że jego celem nie jest atak personalny, lecz ochrona obywateli przed manipulacją i ukrytymi działaniami rządu. W mediach i w internecie jego wypowiedzi odbiły się szerokim echem, a komentarze internautów pokazywały mieszankę oburzenia i fascynacji. Część osób uważała, że w końcu ktoś odważył się mówić prawdę. Inni natomiast kwestionowali intencje marszałka Sejmu i oceniali, że może to być element większej gry politycznej. Zaraz po konferencji Hołowni Tusk zwołał nadzwyczajne spotkanie swojego sztabu. Według doniesień z kancelarii premiera dyskutowano o tym, jak zareagować na zarzuty, jak kontrolować narrację medialną i jak ograniczyć negatywne skutki ujawnienia nagrań.
W kuluarach Sejmu mówiło się, że premier czuje presję zarówno wewnątrz własnej partii, jak i w całym obozie rządzącym. Komisja Etyki, do której trafiła sprawa, rozpoczęła swoje działania praktycznie natychmiast. Przewodniczący komisji podkreślił, że konieczne jest dokładne zbadanie zarzutów Hołowni, a opinia publiczna powinna uzyskać pełny wgląd w okoliczności ujawnionych nagrań. W Sejmie słychać było komentarze, że wynik prac komisji może wpłynąć na stabilność całego rządu, a nawet przyspieszyć ewentualne zmiany personalne w kierownictwie koalicji. Media natomiast rozpoczęły analizę wszystkich fragmentów taśm. Dziennikarze zwracali uwagę na szczegóły, które wcześniej nie były publicznie znane. Sposób, w jaki premier omawiał decyzje dotyczące kluczowych projektów legislacyjnych, plany negocjacyjne i strategie wobec partnerów koalicyjnych. Fragmenty rozmów, w których Hołownia miał być informowany o decyzjach, ale, według jego słów, wprowadzany w błąd, stały się punktem centralnym publicznej debaty. Reakcje społeczne były natychmiastowe. W internecie pojawiły się tysiące komentarzy, w których internauci wyrażali zarówno zdziwienie, jak i oburzenie. Nie możemy pozwolić, by premier manipulował informacjami. Hołownia mówi prawdę, czas na wyjaśnienia. To skandal, że władza może tak działać za naszymi plecami. Wydawało się, że temat będzie dominować w mediach przez długie tygodnie. W kolejnych dniach powstały analizy eksperckie dotyczące możliwych skutków ujawnienia taśm. Pojawiły się głosy, że sprawa może wpłynąć na wizerunek premiera wśród wyborców i na morale członków koalicji. Komentatorzy podkreślali, że niezależnie od wyników pracy Komisji Etyki, nagrania już same w sobie stanowią mocny sygnał o potrzebie przejrzystości w polityce i w relacjach między liderami rządzącymi krajem. W Sejmie napięcie rosło z każdym dniem. Posłowie opozycji starali się wykorzystać sytuację w celu zwiększenia presji na premiera, a część członków koalicji zaczęła otwarcie mówić o konieczności zmiany strategii komunikacyjnej i sposobu podejmowania decyzji. W kuluarach powtarzały się komentarze, że nagrania Hołowni to sygnał, że coś musi się zmienić, a niektórzy sugerowali, że może dojść nawet do rekonstrukcji rządu. Ujawnione taśmy ujawniły również, że w kuluarach władzy istniały napięcia, które wcześniej były ukrywane przed opinią publiczną. Rozmowy pokazują, że nie wszyscy członkowie rządu byli zadowoleni z kierunku, w jakim prowadzone są działania.
Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najciekawszymi wydarzeniami. Polub film, udostępnij go znajomym i zostaw komentarz. Twoje zdanie naprawdę się dla nas liczy. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach i nie przegapić najświeższych materiałów. Twoje wsparcie pomaga nam się rozwijać i tworzyć jeszcze lepszy content dla Ciebie. Dziękujemy, że jesteś z nami.